A kuku, kolejna odsłona i jestem teraz na stoisku Agnieszki. Agnieszka przyjeżdża z Częstochowy, a tam właśnie mają z mężem swój sklep ze starociami i mają przeróżne, fajne, bardzo fajne rzeczy. A poza tym Agnieszka pasjonuje się starymi zabawkami i właśnie swego czasu chciała stworzyć taką wystawę starych lalek. Piękna sprawa i piękna pasja. W Częstochowie znajdowała się fabryka lalek celuloidowych, a ja swego czasu z kolei opowiadałam o kaliskich lalkach, o tak zwanych shirlejkach, ale nie tylko. Piękna epoka, piękne czasy, kiedy dla dziewczynek lalka była czymś bardzo ważnym i wcale nie miała kształtów Barbie. A częstochowskie lalki zaczęły swą historię na przełomie wieku XIX i XX.
I miśki jeszcze.
Bo ja swego czasu bardziej się zainteresowałam tymi kaliskimi.
Jakimi?
Kaliskimi.
Kaliskimi?
Mhm.
To ja mówię, ja kaliskie jak miałam, to sprzedałam po prostu i wiesz, i coś tam właśnie tą Częstochowę bardziej, nie?
To jakieś tam shirlejki, nie shirlejki. No.
I te, i te są, wiesz, ładne, tak? Są takie na przykład moldy tych kaliskich, że naprawdę, no, prześliczne są. Ja miałam taką tą malutką, no musiałam ją sprzedać, nie? Ale była przez...
No bo żeby to nie była laleczka Chucky, taka wiesz, z buzi, nie? Tylko takie faktycznie ładne.
Są niektóre, nawet z tych częstochowskich, tak, które no dla mnie są brzydkie, no po prostu, tak?
Mm.
No takie projektowali, nie?
No to te takie laleczki celuloidowe. One są takie koszmarki.
No ale nie, ja miałam na przykład tą kaliską, to miałam śliczną, taką malutką, no przepiękna, buźka taka, no po prostu jak laleczka wyglądała, no.
Mm. <laughs> W końcu laleczka.
No ale jak taka, wiesz, no.
Ja wiem, śliczna.
Taka urocza, no nie wszystkie lalki są ładne. No i misi mi tych starych cały czas przybywa, <laughs> więc... Ale już na razie się przystopowałam. Mam takiego wielkiego i później tam wielkościami, nie?
With everything, really.
Do maluszka aż i na razie starczy.
<laughs> Nie, bo to jak się człowiek na coś zakręci, to zamawiam po sobie. Mhm.
A nie to, że masz to cały czas, a tutaj się trafi, tu kupuję, kupuję. No to
Mhm. To takie właśnie polowanie, nie?
adrenalinka.
Jeszcze tak samo jak właśnie jak zbieram minerały. Zresztą wiesz, nie? I właśnie gdzie mój faworyt?
Franka nie ma, mamy tylko kamienie. <laughs> Franek u babci.
I wiesz, jak się właśnie gdzieś znajdzie taki okaz, taki jeden, jedyny, no.
To wtedy jest radość. No.
Rozmawiałyśmy sobie o lalkach, no i właśnie o tych lalkach z celuloidu, ale po erze lalek dla dziewczynek wszelkie maści przyszło nowe i zakłady zabawkarskie przemysłu terenowego w Częstochowie, po wojnie oczywiście, zaczęły produkcję autek. Były to i Fiaty 126P, i Polonezy. Pojawiły się Stary, no i takie ciężarówki jak Żbik albo Ryś z Pumą. Takie tam kocie sprawki zamknięte w plastiku albo w blaszce. Taki ON luksusowy był Fiat 125 o napędzie elektrycznym. Miał srebrzyste, jak przystało na luksusowy pojazd, chromowane klamki, ramki okien i takie czasem listwy wzdłuż całego auta. No i oczywiście był kabelek. Taki kabelek do sterowania z małą kierownicą, ale to było coś, to była naprawdę ekstra zabawka wtedy. Normalnie taki Star Trek naszych czasów. A butelka też ciekawa. Czy to miała być rektyfikacja, destylacja? Tutaj niech się już panowie chemicy jacyś wypowiedzą. Oprócz motoryzacji w zakładach częstochowskich zabawek produkowało się również metalowe blaszane skarbonki, pistolety, nawet strzelające, wiaderka takie charakterystyczne, blaszane, malowane i oczywiście bączki. Bączki pancerne, po prostu jak to się mówi przysłowiowo, gnioca, nie łamioca, kolorowe i naprawdę solidne. To były niesamowicie trwałe zabawki. I właściwie jak się je spotyka, no to nawet i ta pomalowana blacha dobrze się trzyma. I to właśnie przy tych zakładach zabawek w Częstochowie na początku lat 70. otwarto pierwsze w Polsce Muzeum Zabawek. Choć w sumie to muzeum było czynne tylko 8 lat.
Więc stosunkowo niedużo, no ale przyszedł rok 1980 i z jakiegoś powodu ministerstwo zdecydowało, że Muzeum Zabawek mówimy papa. I w ramach zabawek oczywiście bombka na choinkę, jako że niedługo święta, fanów motoryzacji nie brakuje. A dla miłych wspomnień Kasprzak. Kto pamięta takie wieczory przy liście przebojów Trójki wieczorem z Markiem Niedźwieckim, kiedy się polowało właśnie z Kasprzakiem albo z Grundigiem, żeby nagrać sobie piosenkę. Albo chyba w niedzielę na rozgłośni harcerskiej była taka godzina puszczania całych piosenek. To były czasy jakby luksusowe. Za duży kontrast jest, żeby oddać piękno niektórych kamyczków. Bardzo ostro zaczęło już świecić słońce, ale z drugiej strony dobrze, że była właśnie taka, a nie inna pogoda, bo było bardzo przyjemnie, naprawdę zero wiatru, a to dla wystawców różnych szkieł, kruchych, delikatnych filiżanek ma ogromne znaczenie. No a że idą święta, jingle bell, jingle bell i takie tam różne, to wiecie. Czas na inne bombki, jelonki, reniferki, inne Rudolfy, czerwononosy.
Że projekt Słuczana.
Dobrze, że nie masz flagi LGBT.
Myślisz?
Ale tak, bo on przeszedł wszystkie szczeble i wszystkie huty.
No bo z biczem byłem.
To tak, on był takiej międzynarodnej.
Nawet w tym pracował w Krakowskim Instytucie
Naprawdę w fajnym stanie,
Tak,
przecież projektował, nie?
ja...
no.
Bo on się nie ograniczał, on chciał jak najwięcej wiedzieć, nie?
Tak? To jest właśnie to.
No bo to nie tak jak Drozdowie, że tylko zakoczowali w zamku.
Ale jest pięknie, pięknie jest wykonane.
Możesz zobaczyć.
Co?
Przepraszam.
O. Czy 50 i pogadamy?
Grafika jest taka fajna, nie?
O, hajotka, toporek. Też się przymierzałam.
A cóż to jest?
Peter Jugend.
Uniwersalne narzędzie do samochodu.
Proszę.
Oraz skuteczne narzędzie zbrodni. Ale nie od tej strony, od tamtej.
Będziemy tak, na młynie na pewno, rano, a tu przyjedziemy może po południu.
Ile za to? Rafał, ile za ten uniwersał?
Jest cena.
A nie.
280.
280.
No. Zimówki.
Nie ma problemu. To, co fajne jest, to wiesz. Zawsze fajnie coś rzeczy kupisz.
No to co? Nowoczesna golarka?
Właśnie limitowana rzecz, bo to jest Wilkinsona, nie?
No. No właśnie widziałam, że Wilkinsona, dlatego.
Mhm.
Właśnie to jest fajne w giełdach staroci, że nie tylko porcelana, filiżanki albo meble, ale również i militarka albo jakieś pamiątki pierwsze czy drugowojenne, nie ma znaczenia i nie ma znaczenia jakich wojsk. I tutaj też od razu pragnę uprzedzić wszelkie jakieś teorie spiskowe, kto czyim jest propagatorem i zwolennikiem. Nie ma czegoś takiego. Pewne rzeczy odbyły się w historii naszego świata i w historii naszego kraju oczywiście. I nie ma tutaj żadnych jakichś podtekstów. Po prostu jeżeli coś miało miejsce, to było faktem. Jeżeli było faktem, to trzeba też o tym mówić. Albo ku przestrodze, albo po prostu opisać najzwyczajniej w świecie jako rzecz, która miała miejsce. No a po co ten cały mój <laughs> przydługawy wstęp? Otóż stałam się posiadaczką pewnego medalu. Egzemplarz, który ja mam, wygląda, jakby go przejechał czołg 7 razy, zmieliło w betoniarce i jeszcze wypluł jakiś boberek. A jest to medal za kampanię zimową na wschodzie 1941-1942. Jest to medal ustanowiony i przyklepany przez Adolfa w maju 1942 roku z bardzo ściśle określonymi zasadami przyznawania. A był przyznawany oczywiście żołnierzom za heroizm w walce z bolszewickim wrogiem. No takie po prostu były wtedy realia tego konkretnego kraju przecież. Mówiąc kolokwialnie, to był medal za zamarznięte nosy i odpadnięte palce, ale dawano go też cywilom pracującym na rzecz Wehrmachtu. Wstążka do medalu jest czerwona z biało-czarnymi paseczkami. I to takie barwy charakterystyczne dla tamtego okresu, jeżeli ktoś sobie wzrokowo przypomni symbol indyjskiego szczęścia w kolorze czarnym wkomponowany w białe koło na czerwonym tle. Był taki reporter wojenny z Niemiec, Joachim Press, ówczesny oczywiście propagandzista, który zinterpretował szeroką czerwień jako odważne życie, silniejsze od najcięższej zimy na świecie, którą oczywiście symbolizowały białe paski, a ten czarny, wąski paseczek w środku między białą zimą, no to symbolizował pamięć o każdym poległym żołnierzu otulonym śniegiem.
Ale oczywiście nie tylko takie patetyczne były to interpretacje, bo również pojawiały się i te ironiczne i prześmiewcze. Taka sarkastyczna interpretacja takiego ustawienia kolorów i znaczenia oczywiście szerokości po lewej i prawej Armia Czerwona, pas startowy armii niemieckiej, taki ala Smoleńsk-Moskwa ta trasa i oczywiście otulony śniegiem, w którym wszystko zamarzało. Był też nazywany prześmiewczo medalem zamrożonego mięsa, bałwan w stalowym hełmie albo, uwaga, uwaga, upamiętnienie zorzy polarnej. No i takie tam różne skrzętnie wynotowane w 1943 roku, więc tak jakby całkiem na bieżąco, przez niejakiego podpułkownika Millera. Także i takie sytuacje miały miejsce. Każdy kraj miał swoich żołnierzy, każdy kraj miał swoich bohaterów. A co należy potępić, osądzają następne pokolenia.
A najlepszy kebab, jakiego zjadłem.
Ale to jest Przybyszyńskiego. Ramzes, tak?
Tak, Egipcjanie.
I tam jest dobry, dobry.
O Jezu, proszę panią, ja pół Europy zjechałem i takiego dobrego nie jadłem nigdzie. A moi sąsiedzi, oni są już ponad 10 lat w Polsce. Już mieszkają, mają tu i żony Polki i w ogóle.
Tak jest.
No.
Dobrze, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Fajni ludzie, tak. Bardzo serdeczni. No i robią takiego kebaba, że
O, jeszcze na pani. Skarżyli mi się, że mi pani gdzieś ulokowała i nie ma muzyki, a ja jestem.
w życiu takiego nie jadłem.
Ludzie oglądali, ja nie oglądałem tego.
Są otwarci do 22. Rewelacja.
Ja wiem.
Dzisiaj za to musi pani coś kupić, tak do stówki to pani daruje i pomodlę się za panią na prawym kolanie.
Niech pani powie, że Piotrek Szkiełko powiedział, że tu dobre jest. Tak powie, Piotrek Szkiełko. On sobie wiedział.
Co śmiechu nie ma. Jest tylko same straty są, bo ludzie mnie rozpoznają i mówią, widziałem cię tu na pani stronie, tam jesteś tak osmarowany pozytywnie, że tylko do ciebie idą.
No ale parę osób się pyta, gdzie można znaleźć pana od figurek.
No się pyta, ale ja żonaty jestem. Ja żonaty jestem, mnie żadne babki nie interesują, choćby były z majątkiem i po mężu dwóch. Chyba że znają numery do pinów karty męża, to wtedy przed rozprawą jeszcze hajs wydoimy skąd.
Siostra bardzo późno wróciła.
Zobacz, jakie to zostawiłem dzisiaj prezent. To macie jeszcze przed odejściem z tego świata przez 20 lat macie czas.
We have to be different.
Żeby
Yeah, you have to be special. Yeah. I was laughing because I language, and
A może krasnale też?
Są różne, wiesz? Zależy, jaki to typ gier. Trzeba to widzieć. Gdzieś są ulokowane, żeby odszukać ich fotografię. Ludzie robią na YouTube, a potem zamieszczają, że wybił każdego krasnala, bo masz wszystkie fotografować.
Nawet Marzenka.
A jeden jest koło Germasu, to trzeba przejść za szlaban, a ludzie nie wiedzą. Przychodzą po cena, nie ma jak wejść, a szlaban się podnosi, jak staniesz przed nim. To nowość. Dzisiaj pierwszy raz tutaj. Tu jest piękny ze Spitfire'em.
No.
I tu jest Spitfire, to jest tu. O. To panowie mi tu potrzebni są.
Dobrej Nadziei na Borowskiej jest Marzenka. Marzenka, krasnoludek się nazywa Marzenka.
Nie, nie kupuj tygrysów, co góry
Wybierzemy.
Słucham panią, chciała pani coś spytać, porozmawiajmy. Nie kupujmy nic, nie płaćmy wreszcie raz. Wiesz, to on tam na stole, to wygląda biedny, może być coś powiedziane, on się sprzedaje tylko po to, żeby komuś pomagać. A ceny ma 2,5 tysiąca, 1800, takie ma stare antyki. Ale kartkę ma tak podpisaną, jakby dwie klasy skończył. Ale na sztuce się zna, straszną wiedzę ma. Ten pan tutaj, ten tam ma taką kartkę, niech pani to sfotografuje, tą kartkę tam u niego na stole, rewelacja. Jak pani to zrobi, to hit.
Zaraz tam podejdę.
Tego jeszcze w internecie nie widziałem, to co on tam ma. To trzeba z bliska. Bo jest bardzo słabym długopisem. A tu jest taki ten
Jak za mną, to nie widziałem.
Skyland też. No i zaoszczędziłeś całą kasę. Otwiera się, otwiera się. It's open.
Yeah. And then you can
Special gift for your wife. For second marriage.
To kawaler wciąż.
Oj tam, oj tam, bo za słabo się ogłasza. Weź sobie tu na plecach. Kawaler szuka żony i żeby była pracowita, dobrze gotowała i jak to po waszemu? Fugu sashimi, żeby gotowała.
I told him.
You're looking for new wife, only special, special carton on the backside. I'm looking for wife.
I'm looking for
Good cooking, no rich, very rich. Co miałem pokazać? Tu jest ładniejszy. O. To jest imitacja Fabergé, tu jest sygnatura, a to jest dwie częściowe i też się okaz. 90 zł. 90 Polish money.
It's open, it's set. This one? From here. Quickly you found a new one. Halinka, this is present for you. If you bring 5 presents, next week marriage. Here, you inside you put ring. Okay. This is original, naturalna muszla, nie wiem, jak jest muszla po angielsku. Znaleźć w internecie. A to jest ze strefy brytyjskiej Berlina Zachodniego. Część brytyjska Berlina, to jest 68 rok. Przestali produkować.
Jeśli tylko będziecie we Wrocławiu, pod Iglicą albo przy katedrze Marii Magdaleny, znajdziecie na pewno charakterystyczne stoisko pełne małych figurek i z charakterystycznym głosem pana sprzedającego, który zawsze na wszystko ma odpowiedź.
To też jakieś, czasem trzeba inne ujęcie.
Na stoisku pana Jarka zawsze też jest dużo ciekawych rzeczy tutaj. To jest właśnie to stoisko, które w tej chwili filmuję. Widujemy się co giełdę właśnie tutaj we Wrocławiu i tak samo jest i pod Iglicą, i przy katedrze Marii Magdaleny. Więc dla stałych bywalców tutaj już wrocławskich targowisk na pewno jest to znane stoisko. Ceny lamp zróżnicowane, oczywiście dla kolekcjonerów. We wcześniejszych odcinkach gdzieś podawałam te ceny, więc <laughs> one mi teraz po prostu umknęły. Ale wśród przeróżnych rzeczy naprawdę można trafić bardzo ciekawe, a to szkiełko, a to jakąś figurkę, czy choćby właśnie zamkową filiżankę.
Tak, stary Rosen od tego pałacu.
I tutaj taka mała przypominajka, że jeszcze w tym roku będą we Wrocławiu takie właśnie dwie giełdy. 23-24 listopada pod Iglicą, a ta przy katedrze Marii Magdaleny jest zaplanowana od 5 grudnia do 8, bo ta zazwyczaj odbywa się dłużej i zaczyna się od czwartku, a kończy w niedzielę.
Ahoj.
Także jeżeli ktoś by się chciał wybrać, to oczywiście zapraszam.
Nie przeszkadzaj.
Poza tym są młyny, które są czynne co niedzielę. No i słynny Świebodzki, który jeszcze jest czynny co niedzielę, bo zanim tam uruchomią pociągi, to doczekamy się jakichś transrapidów albo innego TGV i wiecie, z Wrocławia do Gdyni będzie w godzinę.
A teraz pora zejść na ziemię i poglądać sobie, co jeszcze można było w słońcu zobaczyć na targu pod Iglicą.
A taka misa karnawałowa ile?
A to jest lampka, aha.
Ta misa tutaj?
100 zł.
Stówka.
No fajna też, nie?
Taka duża jest.
Ciężka.
Bardzo niespotykana.
No. O głowę to nie pytam. <laughs>
Głowa 700 zł. Mnie pani nie ma.
Nie, nie. Zawsze tylko rzeczy. Chyba że ktoś...
To ja panią oglądam. Witam pani Aniu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, to ja co ty?
I tak oto poznałam panią Anię, która razem z siostrą właśnie mają też bardzo bogate stoisko. Przeróżne szkła. Zresztą stałam się szczęśliwą nabywczynią właśnie tej karnawałowej miski, wielkiej, solidnej i ciężkiej, którą można było zobaczyć tam w poprzednim ujęciu. Ale w ogóle każda z tych rzeczy ma jakąś swoją historię i jest bardzo ładna. Nawet taka cukierniczka ma przecież swoją historię. Śliczna, błękitna, w takim kolorze kwiatów cykorii podróżnika, ręcznie malowana, z pozdrowieniem oczywiście dla rocznika 1981. No i ma sygnaturę Seltmann Weiden z Bawarii. Fabryka została założona przez dwóch braci, Johanna i Christiana Seltmannów. Gdzieś tam pierwsze piece zostały uruchomione w 1901 roku, ale bracia nie potrafili się niestety porozumieć. Mieli zupełnie inne wizje prowadzenia zakładu. No i Christian w ramach buntu braterskiego założył własną fabrykę w Weiden, która została uruchomiona w 1910 roku i tak właśnie od tamtej pory jest sygnowana ta porcelana. Życie było pełne nieprzewidywalnych zdarzeń i Christian zginął w wypadku 11 lat później w 21 roku, czyli bez mała 103 lata temu. A na scenę najpierw wkroczyła wdowa Katarina, a potem syn Wilhelm. Fabryka się rozwijała, nawet kupowała kolejne jakieś już gotowe fabryki.
Po wojnie, tej drugiej oczywiście, było trudno wskoczyć właścicielom na tory produkcji. Zresztą budynki były totalnie zniszczone, a z kolei w innych fabrykach należących do rodziny przez długi czas stacjonowały wojska amerykańskie, no po prostu były to kwatery dla żołnierzy. Nadeszły lata 50. Wilhelm bardzo mocował się podobno z myślami, ale tradycja porcelanowa zwyciężyła. Zaczęła się modernizacja zakładu. No i właściwie też Wilhelm stał się w tym okresie właścicielem bezwzględnej większości królewskiej fabryki porcelany Tettau, która zresztą była założona w 1794 roku, a więc fabryka z ogromnymi tradycjami. I w sumie fabryka funkcjonuje do dziś, ta sygnowana Seltmann Weiden Bavaria, a jest to dosyć optymistyczne w czasach lat 2000, kiedy fabryki co i rusz są po prostu zamykane, nawet te z tradycjami.
A tak zapytam o cenę tych wazoników, niebieski i pomarańczowy.
Niebieski, pomarańczowy 50 i 40.
Mhm.
Tenía, de hecho, creo que regalé unas verdes. Igualitas, ¿no? No es chino.
I za miesiąc też pani będzie tutaj pod Iglicą.
Można dotykać?
O, takie kuleczki mam. Dla nerwowych są.
Tak.
Mhm.
Sí, es para calmarte. Haces así y te calma. Te calma. Yo regalé unas así a mi papá y hace un lanzamiento unos calmantes. Pero no, a mí no me funciona. Bueno, y hay que
Sí, pero no tengo.
Sí, que se cae este. Hay unas más chiquitas. Sí, creo.
Mój tata właśnie na czymś był.
Tutaj pani Ania ma dużo przeróżnych, ślicznych rzeczy i naprawdę w bardzo fajnych cenach. O, ciężkie te kufelki. Jakie bąbelki mają.
Już myślałam, że to jakiś ptak. A to rybka.
Taki ten. To jest 46 rok, to jest jakiś francuski pułk.
Śliczna.
Magiczny, ciężki świecznik pełen bąbelków i maziajków. Za stówkę, gdyby ktoś pytał. A ja, ponieważ mija moje przysłowiowe, ulubione i magiczne pół godzinki, dziękuję i zapraszam.